Cześć, siemano, z tej strony Anshard, jesteśmy dzisiaj z Komsonem.
Siemanko.
No i przed wami taki, powiedzmy, mecz przyjaźni, tak to powiedzmy nazwaliśmy. I e, no cóż, chyba możemy przejść do e, zobaczenia składów. Zobaczenia składów. E, jak się prezentuje skład Komsona? No, dość porządnie, że ten Di Maria, którego dosyć się boję, ta jego lewa noga jest w sumie zabójcza.
Ja to się obawiam tego twojego składu Bundesligi. No ale no nic. Zaczynamy. Powodzenia.
Powodzenia.
Lewandowski.
Robben do Robbena, bezbłędnie Arjen Robben. Dwie gwiazdki prawej <laughs>
Lecz Czech tutaj. No, jakoś złapał tą piłkę. Eto tutaj przytrzymał zagranie do Rooneya. Ajajajajaj, za niski tutaj Wayne Rooney.
Tego wyszło jeszcze Alaba strzelał, ale prosto w ręce Petra Czecha.
Na górze teraz Royce.
Marco Reusa, bezbłędnie Marco Reus uderza, ale prosto w bramkarza jest tam jeszcze Lewandowski, ale Lewandowski niestety skrzydłem.
Baines, Leighton Baines.
Robi Baines. Dośrodkowanie, nasi obrońcy się zagubili.
Sergio Kun Aguero. Jakoś uderza z główki. Nawet nie wiem, jak to się stało w ogóle. Sorry, że z główki.
Nie, nie, okej, przecież to nie ma problemu, bramka to, to bramka, ale zobacz, co zrobili moi obrońcy, którzy byli dużo wyżsi.
Troszeczkę się właśnie pogubili.
No, niestety.
Teraz
Łukasz Piszczek, Łukasz Piszczek uderza i z problemami Petr Czech. A wiemy, jak w tej grze rzuty rożne się kończą. Arjen Robben, dośrodkowanie, jest tam Benatia, Benatia, ale obok bramki.
Di Maria, proszę państwa, no przejęta tutaj piłka przez niemieckich zawodników. Jeszcze Zabaleta. Do Fellainiego, Fellaini oddaje strzał. Gol! Ja pierdziu! dwudziesta dziewiąta minuta. O cholera. Ja pierdziu. Ale bomba.
O.
Wow, aż sam Neuer chyba się zdziwił. O, do Samuela Eto'o, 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 czy to wykorzysta? Nie ma. Nie ma.
Jest teraz Alaba, co zrobi Alaba? Alaba uderza, Alaba, nic z tego, dośrodkowanie, jeszcze, jeszcze Alaba. No, świetnie się obrócił, uderzył, ale
Pokazuje, że jednak coś tam potrafi. Jeszcze Fellaini z rzutu rożnego, lecz nic nie wyszło. Willian nad poprzeczką. Sergio Kun Aguero, Aguero, strzał, gol, gol, tak jest, trzydziesta siódma minuta.
pogrom.
Siejemy pogrom, tak jest. Pierwsza bramka z główki, teraz za pola karnego. Ładnie, ładnie, ładnie. Ale nie mówmy, że to koniec, no bo wszystko tak naprawdę w tym meczu może się jeszcze zdarzyć.
Tym Gibraltarem.
Gra, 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 właśnie z tym Gibraltarem może być groźnie.
A teraz Arjen Robben, co zrobi Arjen Robben dośrodkowanie. Jest Marco Reus.
Ach. czterdziesta druga minuta.
Twoja główka była, teraz jest moja główka. czterdziesta druga minuta jest trzy do jednego. Myślałem, żeby nie strzelić, ale no jednak. Felipe Santana jednak.
Jeszcze Kun Aguero.
Nie na raz, nie na raz, panowie.
Kun Aguero!
Raz!
Gol!
I o.
Pokazuje klasę.
No.
Czy to jest hat-trick? Czy to jest hat-trick? Tak jest, jak na razie no Kun Aguero naprawdę dysponuje formą, no ale zobaczymy, jak to będzie w drugiej połowie. Robisz jakieś zmiany?
Nie, ja żadnych prowadzę.
Ja właśnie tak samo. Zobacz, ty masz więcej strzałów, ja mam mniej. I posiadanie piłki, też myślałem, że właśnie, że masz większe. No ale no nic, druga połowa, zobaczymy, jak to teraz będzie.
Liczy.
Aj, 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 może tym razem. Fellaini do Williana. Willian do Eto'o. Jedna z ostatnich akcji. Jednak się nie udało. Okej, mamy koniec meczu. Jak widzicie, graliśmy na moim stadionie. Na mojej murawie cztery do jednego. Zobaczymy, jak będzie w dwumeczu. Ja ci dziękuję za meczyk.
Bardzo.
Mam, <laughs> mam nadzieję, że wam się wszystkim podobało.
Ja tobie również.
No, trz- dokładnie.
I do następnego odcinka, więc cześć.
No, na razie.